Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek techniczny o silniku 1.3 multijet. Silnik zaprezentowany w 2003 roku. Pierwsza generacja produkowana do 2009. Od 2009 produkowana druga generacja. W pierwszej generacji silnik miał moc od 70 poprzez 75 koni aż do 90. W drugiej generacji silnik miał od 75 poprzez 84 konie, 90 koni aż do 95 koni. Co odnośnie pierwszej generacji silnika, jakie są zalety? Na pewno jest dosyć niski poziom spalania. Możemy osiągnąć nawet w okolicach 4 litrów przy spokojnej jeździe. Dosyć dobra kultura pracy. Mechanizm rozrządu oparty na łańcuchu, aczkolwiek nie bezawaryjnym. Dosyć duża trwałość, mała awaryjność, dosyć dobra kultura pracy. Co można powiedzieć o silniku? W 2003 roku silnik produkowany u nas w Bielsku Białej, czterocylindrowy bezpośredni wtrysk Common Rail drugiej generacji, wtryski elektromagnetyczne Boscha, łatwość regeneracji, co jeszcze najsłabsza wersja miała turbosprężarkę o stałej geometrii łopatek, mocniejsze wersje miały już zmienną geometrię łopatek. Bez koła dwumasowego, dosyć niskie koszty eksploatacji, w tym przypadku wystarczy wymienić samo sprzęgło, aczkolwiek silnik był montowany także w Oplu i tam może się zdarzyć, że koło dwumasowe występuje. Co do rozrządu, rozrząd oparty na łańcuchu, aczkolwiek przy przebiegu około 150-200 tysięcy warto ten łańcuch wymienić, bo może się rozciągać. Także tutaj trzeba zwrócić na to uwagę. Do przebiegu 200 tysięcy w miarę silnik nie wykazuje jakichś większych usterek. Na pewno jest polecany w takich autach jak Fiat Panda, Fiat Punto. Był montowany m.in. także w Fiacie Idei, w Fiacie Albea. To jest silnik pierwszej generacji. Co do silnika drugiej generacji, zaprezentowany w 2009 roku. Tutaj w porównaniu do poprzedniej wersji wtryskiwacze mają znacznie większe ciśnienie, około 1600 barów. To powoduje, że silnik jeszcze osiąga lepsze wyniki spalania, jak i kultury pracy.
Tutaj także są zastosowane różne ciekawe inne technologie, między innymi procesy dotryskiwania paliwa, czyli po to, żeby wyrównać pracę silnika, zredukować poziom hałasu, jak także spalanie. Porównując do poprzednika, silnik zbytnio się nie różni, także trzeba zwrócić uwagę na mechanizm rozrządu w okolicach 150-200 tysięcy kilometrów. Trzeba zwrócić na łańcuch rozrządu. Silnik był montowany w takich autach jak Fiat 500, Fiat Panda trzeciej generacji, Citroen Nemo, Peugeot Bipper czy Fiat Punto Evo. Także podsumowując, dosyć trwała konstrukcja, małe spalanie. Trzeba zwrócić uwagę tylko na łańcuch rozrządu przy większych przebiegach, EGR. Tutaj niestety w drugiej generacji mamy już filtr cząstek stałych, także no i w przypadku większych samochodów możemy narzekać na dosyć słabą dynamikę tego silnika. Jeżeli będzie samochód załadowany, no to tutaj mała pojemność robi swoje. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.